Witam w dzisiejszym odcinku, czyli już po świętach. Wiem, że spodziewaliście się odcinka wcześniej, jak w ogóle ktoś go obejrzy o tej porze. Ale no, po prostu miałem problem z internetem. Tutorial, jak ktoś będzie miał po prostu blisko internet i będzie mu normalnie wszystko działało, to ja nagrałam tutorial, jak to naprawić, bo przed chwilą też to naprawiałem. Ogólnie ogarniemy sobie działkę. Dzwoniłem do gościa o sp-, po sprzęt, mówi, że tutaj też kiedyś mieszkał. Ogólnie prosiłbym takiego, takiej, taką jedną osobę, żeby przestała y, pisać o mnie, bo to nie jest za miłe. Y, gdy słaba jakość. Mówiłem na szorcie, że nie mam za dobrego komputera. Jakbym miał ogólnie lepszy komputer, no to wszystko było lepsze. Po prostu lepsza by była jakość filmu i ogólnie była lepsza jakość. I ten, no, no ogólnie, no właśnie widzowie, no co. Jeździ za tym motorem, jak on się lata, driftuje. Ogólnie gadałem tutaj z gościami, o tutaj o to pole i powiedzieli, że ogólnie chodzi o te dwa małe kawałki, bo to jest jednego typa. I powiedzieli, że troszkę będą chcieli, ale ogólnie no to nie za drogo. Tutaj trochę już wjechałem w pole. Dobra, nawet nie gaśmy, bo szybko tutaj pokazam, pokażemy. To jest ta działka. Tutaj ogólnie ona jest fajna. Sprzęt też znalazłem w miarę tani. Trochę mi jeszcze zostanie pieniędzy. Tak więc wróćmy sobie na gospo. I sobie zadzwonimy do gościa. Tylko na razie musimy sobie tutaj wykręcić. Ogólnie piszcie widzowie, żebyście chcieli jakieś mody, żebym nagrywał, albo jakieś linki dawał do moich modów. Bo bardzo chętnie bym coś takiego zrobił, ale ogólnie nie chcę, żeby było coś takiego, że po prostu no serię zrobiłem, albo ogólnie jak jest z tym P G R-em, no nie jest za kolorowa. Musimy nie, musimy nie grać przez kilka dni, bo koledze się coś powaliło z tym GeForce'em, no. Znaczy nie wiem w sumie, że się powaliło, tylko ten. Yy, no po prostu ma osiemdziesiąt pięć procent i dalej się nie chce ładować. No i jak wiecie, jak GeForce, no to osoby musisz tam czekać. No i no nie jest tak za fajnie, że wchodzisz od razu. Właśnie mieliśmy przed chwilą i ogólnie nawet grać nie musiałem, bo właśnie sobie musiałem ten internet naprawiać. Ale dobra. Pójdźmy sobie tutaj w kącik za...
Zadzwońmy, a potem bierzemy dwudziestkę ósemkę i idziemy orać. Dobra, dzwonimy. Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dobrze się dodzwoniłem o te maszyny i to, o tą działkę?
Tak.
No to dobrze, dobrze. Yy, to jak tam pan myśli? Będzie dobrze, jak tam przy odbiorze tych maszyn wezmę, czy yy, od razu teraz mam do pana jechać i płacić?
Przy, odbo- przy odbiorze maszyn może być.
No dobra, no to mi też bardziej pasuje. Bo od razu jak sobie odbiorę, to zapłacę i będę mógł robić. A nie, że będzie mi trawa starczała, bo ja, pan nie wie, ale ja nie lubię mieć takiego niezrobionego, że po prostu stoi. Więc idealnie.
No.
Oto ten. Oto jak wszystko mamy załatwione, bardzo krótka rozmowa. Bardzo fajnie się interesy z panem ugadało. No to do widzenia.
Do widzenia.
Dobra widzowie, to mamy załatwione, tak więc lecimy orać. Tutaj wszystko jest. Ursus jak był w ostatnim odcinku wyczyszczony. No to, no to wjechałem na jeden pasek i ogólnie po prostu jak do niego wjechałem, to on się strasznie, po prostu nie dawał rady z tym pługiem. No, wszędzie nie dawał z tym pługiem, no bo no jak trzydziestkę nie daje, no to ten to tym bardziej nie będzie dawał. Od razu sobie skultywatorujemy, kultywatorowanie to zajdzie szybko, no bo no nawet spory kultywator jest, nie jest jakiś mały. Wóz sobie schowałem Władimirca. Nie wiem, czy to w sumie było na odcinku, chyba było. Nie pamiętam. Nie wiem, kiedy klawiatura wróci. O, jeszcze troszkę sobie poczekam. No ale no, jak teraz ma być, le jak teraz jest lepsza, no to no. Już wolę poczekać i mieć lepszą niż taką, jaką była i... Chociaż nawet jak była taka na początku, to była bardzo fajna, mi się ona bardzo podobała. Kupiłem od takiego jednego mojego kolegi. Tak szczerze wątpiłem w, w, to, w działanie tej klawiatury. Myślałem, że on po prostu kupuje, bo ta klawiatura jest na wykończeniu, albo że jakiś yy, ten, albo że jakiś switch po prostu nie działa. A to wszystko zadowolony, działa.
No i ogólnie może naprawimy coś z tym P G R-em, ale to dopiero tak to w niedzielę będziemy naprawiać. Jutro może ta ładowarka przyjdzie. Jeszcze no widzowie nic nie wiadomo, jak to się wszystko ułoży. Wszystko wiadomo, że coś może wyskoczyć i ostatnio też. A że no dzisiaj już powinienem wpuścić odcinek, albo też ogólnie po prostu nagrywanie mi nie działa, po prostu wiem, że powinienem nagrać przez O B S-a i by-, by-, byłoby lepiej, ale w sumie na to wolę po prostu iść na łatwiznę, po prostu nie, że iść na łatwiznę, tylko po prostu, tak jak mówiłem, mam słaby komputer. Jak myślicie, że O B S jest lekki, nawet O B S mi nie chodzi. Po prostu jest czarny ekran, tak wiem, są na to poradniki na YouTubie, ale nawet te poradniki mi nie pomagają. Po prostu dalej jest ten czarny ekran. I po prostu, no, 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 po prostu nie ma na to, na to rozwiązania. Po prostu mam jakiegoś laga z tym O B S-em. Ogólnie dziękuję za trzydzieści subskrypcji. Powinien być pięćdziesiąt subskrypcji do nowego roku. Bardzo by mi się to kocha. Bardzo było mi by-, miło. No, zostawcie lajka, subskrypcję, no. Bardzo mi tym pomagacie. Jak zostawicie subskrypcję, to ogólnie mnie to bardzo motywuje do nagrywania. Po prostu jak widzę, że pod moimi filmami ktoś zasubskrybuje, to po prostu po prostu chce się aż nagrywać. Y, I ogólnie niedługo będzie lepsza jakość dźwięku, ale nie wiem dokładnie. Mówiłem już chyba o tym, bo będę sobie kupował słuchawki. Tylko jeszcze nie wiem jakie. Możecie mi doradzić jakie. Takie, żeby był po prostu dobry mikrofon i dobre były. Bo tak to, to ogólnie jakość dźwięku też jest. Pewnie jak połowa z was ogląda moje filmy, to pewnie myśli, że ja mam z dziewięć lat. Nie, nie mam dziesięć lat. Tak więc Po prostu jakby zawsze mój dźwięk na każdych filmikach jest taki po prostu taki dziecinny bardziej. Na Discordzie też jest po prostu taki bardzo dziecinny. Jak nie mam oczywiście słuchawek. Bo widzowie, byłaby lepsza jakość dźwięku, gdyby mój brat by mnie nie oskamował. Mieliśmy kiedyś Xboxa. No, Series S-a. Y, teraz on jest u mojego kuzyna, który oczywiście z niego nie korzysta, musiał go zepsuć. Dzisiaj u niego byłem. No i po prostu to jest inny kuzyn niż od tej klawiatury, to jest taki inny. Po prostu nie grał na tym Xboxie, zapomniał w ogóle o nim. No i po prostu z niego nie korzystał. Jak ten, jak... Bo on ogólnie też mieszka tak, obok mojego jeszcze takiego innego kuzyna. Tak, wiem, mam dużo kuzynów, ale nie wnikajmy w to. Ogólnie też do rzeczy pisanych przez niektórych z was tutaj na moim kanale po prostu są, no w sumie nie, że przez kilku z was, bo tylko jeden taka osoba. No, napisała też jedna osoba, znaczy no w sumie dwie, ta jedna, która mnie obraża dosłownie cały czas. I taki, taka jedna osoba, która po prostu nie wie, że ja to ogólnie nagrywam na szybko. No bo no chciałbym jak najszybciej te odcinki wrzucać i po prostu biorę tytuł, jaki ma być tytuł. No trochę niby tam patrzę, ale nie piszę tego tak. Po prostu piszę tytuł, jaki ma pisać, no to szybko biorę na klawiaturze, chyba że no jak biorę boćkowo, no to muszę napisać w boćkowie, a nie w bockowe. No bo takie coś, no to to już by było naprawdę, żeby napisać bockowe, bockowie. Takie coś, no to akurat poprawiam. Ale po prostu takich jak na przykład E, O, to ja nie piszę. Ogólnie powiedzcie mi, czy to jest prawda, że po prostu jak patrzę, jaki ogólnie ile lat mają moi widzowie, to pokazuje, że macie po trzydzieści czterdzieści lat. Czy to jest prawda, czy to jest nie, bo chyba jak to jest prawda, to przez to, że ja biorę po prostu te filmy nie, że, no ustawiam po prostu nieprzeznaczone dla dzieci.
Że, bo podobno jak ustawisz przeznaczenie dla dzieci, no to po prostu wyskoczy coś takiego, że nie ma komentarzy. Ja tam nie wiem, bo miałem kilka kont na YouTubie, ale to było na telefonie. Chciałem ogólnie być też kiedyś YouTuberem. A wtedy to w ogóle Minecrafta. Nie wiedziałem, jak to robić na komputerze. A teraz no to na spokojnie. Ursus nie daje rady z tym. No nie daje rady z tym pługiem. No jakieś dwójki. Może bym się wymienił, może nawet bym wziął... Bo tam słyszałem, że tam też trochę tam co tą prasę, to nie to, że chcą się po prostu pozbyć, tylko mają większe i ogólnie oni teraz... I umarł ojciec, który po prostu miał taką gospodarkę, że szok. Po prostu tyle pieniędzy, tyle maszyn odziedziczyli po nim. Właśnie jak teraz jeżdżą, to są oni. Ja od nich kupuję prasę. Przyznam się, no bo to są nawet tacy mali znajomi, no. Czasem kiedyś tam się spotkaliśmy, chodziliśmy do szkoły, chyba mówiłem. Ogólnie tutaj blisko, czyli na kolonii, no bo... No, bo ogólnie tutaj z kolonii, do kolonii, z kolonii to ogólnie ja pochodzę, ale no. No. Po prostu... Nie wiem, no po prostu chodziliśmy razem do szkoły rolniczej. Tak samo ten, z którym dzisiaj gadałem właśnie o te maszyny, to on mieszka obok tych, co mają te rzeczy. No, te Valtry i tak dalej. I słyszałem, że ten John Deere to jest po ich ojcu, a tą Valtry to w ogóle nową kupili jakąś. No w sumie nie dziwiłbym się, jak czyściutka jeszcze jeździ. To podobno nawet radio ma klimatyzację, wszystko. Bo te nowoczesne to tak mają. A tam tych nowoczesnych nie lubię. Wolę w starym ciapku się pobawić. Jakieś szesnaście czternaście, no to max, ale no. No, nie to, że nie lubię, tylko po prostu żeby tak sobie porobić, tak żeby po prostu nie tak, że po prostu głównie, że rolnik, że od razu lecisz, tylko żeby się tak po prostu nie, że, że pobawić, tylko żeby sobie tak porobić, tak spokojnie, tak nie tak dużo, żeby sobie trochę to porobić, a nie jakimś wielkim pługiem wlatujesz i robisz raz, dwa wszystko. Jakieś wszystkie jakieś dodatki w klimatyza-, jakieś klimatyzacje, radia, G P S-y.
Ej, nie no, ale serio, ten, ten bizon to mi strasznie grę laguje. Jak teraz te odcinki z orki, gdzie nie podchodziłem w ogóle do bizona, przecież widzieliście, że one po prostu nie były jakieś zalagowane. Zalagowane, sorry. Nie były jakoś zalagowane, ale jakość na YouTubie i tak jest gorsza. Nie wiem dlaczego. Ogólnie będę musiał sobie te pługi naprawić, bo limiesze już się wykrzywiają powoli. A, nawet zdążymy może jeszcze wziąć go i tym kultywatorem. Zobaczymy, jak będzie sobie z kultywatorem dawał radę. W następnym odcinku raczej skończymy kultywatorować, no bo to szybko będzie. Ale w tym odcinku no to pewnie trochę pola zrobimy. W następnym odcinku pewnie już zobaczymy się już z całym, całym tym polem zrobionym. No bo no... No wiem, że ogólnie na odcinkach całe pole, całe pola robię. Za chwilę pewnie. Bo ogólnie ja nagrywam te odcinki, jak mojemu koledze się już czas w GeForce skończy i będzie musiał czekać. Bo teraz od